Witajcie, moi kochani. To, co się właśnie dzieje wokół jednej z działek pod Centralny Port Komunikacyjny, to jest po prostu skandal. Szymon Jadczak z Wirtualnej Polski właśnie ujawnił ogromną aferę z czasów PiS. Kolejny przykład na to, że w Polsce nie da się zrobić żadnej poważnej inwestycji, bo zawsze znajdą się politycy i urzędnicy, którzy po prostu będą kręcić na tym wały. Tym razem działka o powierzchni stu sześćdziesięciu hektarów w Zabłotni, strategiczna dla budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, została sprzedana, mimo że władze samego przedsięwzięcia wyraźnie protestowały. A zgodę na tę transakcję wydali ludzie z Prawa i Sprawiedliwości, ci sami, którzy przez lata opowiadali o porcie lotniczym jak o narodowym marzeniu, projekcie, który miał uczynić z Polski Europejskie Centrum Komunikacji. Zamiast tego mamy farsę. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, państwowa instytucja podległa rządowi Prawa i Sprawiedliwości, dokładniej ministrowi rolnictwa Robertowi Telusowi, sprzedał teren kluczowy dla tej inwestycji prywatnemu przedsiębiorcy. I to za śmieszne pieniądze, niecałe dwadzieścia trzy miliony złotych, podczas gdy wartość rynkowa, jeśli powstałby tam centralny port komunikacyjny, może sięgać nawet czterystu milionów. To już nie jest drobne potknięcie. To sabotaż wobec państwa. Zamiast pilnować majątku narodowego, ludzie z poprzedniej władzy pozwolili, żeby ziemia, na której miały stanąć tory i magazyny, trafiła w prywatne ręce. Działka ta miała być kluczowa, gdyż tamtędy miały być poprowadzone tory kolei dużych prędkości oraz zbudowane magazyny. Najbardziej szokujące jest to, że wszystko to zrobiono tuż przed wyborami. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Wody Polskie nagle zmieniły interpretację statusu cieku wodnego na tym terenie, co otworzyło drogę do sprzedaży. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa ruszył z procedurą, a już w grudniu podpisano umowę sprzedaży. Jakby ktoś bardzo się spieszył, żeby jeszcze zdążyć zrobić interes życia, zanim zmieni się władza. I tak państwo straciło kontrolę nad gruntem, który miał być kluczowy dla jednej z największych inwestycji w historii trzeciej Rzeczypospolitej, a minister robił sobie zdjęcia z tymi przedsiębiorcami krótko później, by już po utracie władzy przez PiS wklejać wszędzie w mediach społecznościowych hasztagi tak dla C P K i stop niszczeniu Polski. Jak w ogóle można było dopuścić do takiej sytuacji? Jak to możliwe, że politycy Prawa i Sprawiedliwości, partii, która uczyniła z Centralnego Portu Komunikacyjnego swój sztandarowy projekt, nie potrafili dopilnować, by strategiczna działka nie została sprzedana? Szczególnie, że sama spółka C P K o tym informowała. Albo wiedzieli i zgodzili się, co jest kompromitujące, albo nie wiedzieli, co pokazuje kompletną niekompetencję. W obu przypadkach efekt jest taki sam. Polska znów wygląda jak kraj, w którym nawet wielkie plany kończą się w błocie przez chciwość i głupotę ludzi u władzy.
Donald Tusk ma w tej sprawie rację, gdy mówi, że Prawo i Sprawiedliwość tej budowy nawet nie zaczęło. Bo jak można coś budować, jeśli traci się kluczowe grunty? Jak można mówić o modernizacji kraju, jeśli państwowe instytucje działają przeciwko sobie? Premier powiedział w Sejmie, że widział skutki rządów Prawa i Sprawiedliwości. Brutalne wysiedlenia, chaos, brak planu. I teraz widzimy to w pełnej krasie. Państwo, które samo sobie podcina nogi, sprzedając teren potrzebny do inwestycji, którą jeszcze wczoraj przedstawiało jako symbol nowoczesnej Polski. Jednak Donald Tusk nic w tej sprawie nie zrobił przez dwa lata swoich rządów, a ten sam przedsiębiorca, który dziwnym trafem kupił tą działkę, hojnie wspierał po zmianie władzy Kampus Polska Przyszłości Rafała Trzaskowskiego. Może właśnie dlatego to dziennikarze musieli ujawnić całą tą sprawę. To wszystko jest obrzydliwe, bo pokazuje, że dla tych ludzi liczy się tylko własny interes. Że nie ma znaczenia, czy chodzi o miliardowy projekt, czy o bezpieczeństwo infrastruktury państwa, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał na tym zarobić. I zawsze zapłacimy za to my, podatnicy, zwykli obywatele, którzy marzą o tym, żeby w końcu w tym kraju coś się udało. Kiedy słyszę o takich historiach, naprawdę mnie szlag trafia, bo Centralny Port Komunikacyjny miał być symbolem ambicji, a znów staje się symbolem polskiej bylejakości, niekompetencji i układów. Dopóki tacy ludzie będą podejmować decyzje w imieniu państwa, dopóty nic się nie zmieni. Bo nie da się zbudować nowoczesnej Polski na fundamentach zrobionych z kłamstw, kumoterstwa i cichego przyzwolenia na przekręty. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.